Konieczna była dogrywka i rzuty karne. Po emocjonującym finale pierwszym świętochłowickim mistrzem FIFA został Wojciech Kijak.
Jakie to uczucie być tym najlepszym w Świętochłowicach?
No, takie na pewno emocjonujące. Gdzieś na pewno daje takiego kopa, żeby może nie tylko w Świętochłowicach, a gdzieś dalej być tym lepszym, no i żeby trenować.
W finałowej grze przyglądał się między innymi prezydent Świętochłowic Daniel Beger.
Finał pokazał e, zakończony karnymi, że gra była bardzo wyrównana, stąd bardzo mnie cieszy, że ten poziom rzeczywiście był wysoki. To jest e, takie preludium do tego, żeby Świętochłowice stały się metropolitalną stolicą e-gamingu i ja będę dążył do tego, żeby w kolejnych latach przy wykorzystaniu tego rodzaju wydarzeń zbudować tutaj wspaniałe centrum e-gamingu.
Do pierwszych e-sportowych zmagań w Świętochłowicach stanęło około sześćdziesięciu uczestników. Nad rozgrywkami czuwał Marcin Szczes, pochodzący z naszego miasta, mistrz Polski FIFA dwa tysiące dziewiętnaście.
Jest kilka takich osób, gdzie zauważyłem, że potrafią już sobie, dają sobie radę z tym, z presją i ogólnie z graniem. No mam nadzieję, że pójdą w moje ślady, mam do nich kontakt, gdzieś tam będę się starał, może jak będą chcieli oczywiście, ich nakierunkować, żeby gdzieś tam poszli w te moje ślady.
Pierwszy świętochłowicki turniej FIFA był częścią programu Procenty tylko te dobre, daj z siebie sto procent. Program realizowany przez Centrum Integracji Społecznej ma zapobiegać między innymi cyberuzależnieniom i inicjacji alkoholowej w bardzo młodym wieku.
Były przeprowadzone ankiety wśród rodziców i dzieci. Były gry, zabawy, pokazanie, jak pożytecznie należycie spędzić czas, wolny bez używek.
Przeprowadzone ankiety zostaną opracowane w formie sprawozdania, które pokaże, czy w Świętochłowicach potrzebne są kolejne tego typu działania.